Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, mam przyjemność opowiedzieć troszeczkę o zrównoważonym rozwoju. Ten pilot by się przydał właśnie. Dobrze. I moi drodzy, chciałam tak na początku zapytać, czy jest ktoś z Państwa, kto nie angażuje się na rzecz zrównoważonego rozwoju, nie ma bezpośrednio jakby możliwości czy czasu, bo przypuszczam, że jakąś wiedzę Państwo już mają, tak? Wszyscy Państwo się angażujecie, tak? Rozumiem. Tak. Super, bardzo się cieszę, więc moja prezentacja będzie obejmowała 5 takich zagadnień, a nawet 6, bo zanim oczywiście opowiemy sobie o tych kompetencjach, zanim je zdefiniujemy i określimy, to chciałabym kilka słów takiego wprowadzenia, bo przypuszczam, że ten temat, jak Państwo też już tą milczącą postawą na początku dali mi do zrozumienia, że raczej nic nowego w tej materii tutaj nie ma, ale na pewno pewne rzeczy będą też, mam nadzieję, wartościowe i też bogate w tą informację, jaka z tego mojego krótkiego wykładu ma płynąć. Tak więc na początku chciałabym się dowiedzieć od Państwa, czym jest dla Państwa zrównoważony rozwój. Jak Państwo to rozumieją?
No takim, znaczy mi się wydaje, że no taki, który jest dobry dla planety i dobry dla ludzi równocześnie.
Bardzo dobrze. Dokładnie o to chodziło, żeby podkreślić właśnie tę rolę człowieka, ponieważ oczywiście mówimy dużo o środowisku w kontekście zrównoważonego rozwoju, ale przede wszystkim chodzi o człowieka, żeby ten człowiek zarówno obecnie, jak również w przyszłości miał godne warunki do życia. Kilka takich refleksji. Mam takie 3 właśnie teraz slajdy przygotowane, żeby też pokazać Państwu, jak to jest bardzo skomplikowana materia, którą się właśnie teraz będziemy zajmować. Mamy tutaj przykład pustyni Atacama w Chile, która stała się gigantycznym wysypiskiem ubrań. To jest dokładny tytuł z artykułu w gazecie, tutaj z portalu, mają Państwo też źródło podane. Natomiast chodzi o to, że ten problem narasta. I to jest, jak Państwo widzą, artykuł z 2022 roku, czyli bardzo świeży, można powiedzieć, i pokazuje, jak bardzo duży problem stanowi właśnie taka nieracjonalna i też szkodliwa gospodarka związana z produkcją ubrań, ale nie tylko produkcją, ale też właśnie składowaniem, gdyż właśnie ta pustynia stała się wielkim wysypiskiem odpadów.
związanych z ubraniami. Przede wszystkim należy podkreślić, że tam są składowane nie tylko jakby zużyte ubrania, ale również można powiedzieć, że co roku trafia tam mnóstwo ubrań, które też się nie sprzedały, czyli właściwie nowe ubrania. I w większości to są ubrania z poliesteru, czyli z tworzywa, które się bardzo długo rozkłada. Są szacunki, że nawet do 200 lat taki materiał potrzebuje, aby ulec utylizacji. Mamy drugi przykład, globalne ocieplenie. To oczywiście jest problem związany z masową turystyką, który też coraz bardziej się rozwija i to powoduje właśnie, że mamy właśnie takie niekontrolowane wysypiska śmieci w różnych częściach świata, szczególnie w takich turystycznych ośrodkach. I to też jakby pokazuje, że brakuje takiej, można powiedzieć, polityki, ale też oczywiście zachowania ludzi, które by uniemożliwiało takiego typu wysypiska. No i mamy trzeci przykład pokazujący nam właśnie zanieczyszczenie powietrza. Akurat to jest duży problem, ponieważ też są szacunki, że zanieczyszczenie powietrza powoduje dużą właśnie śmiertelność. I też są takie szacunki, że na przykład jeśli chodzi o Polskę, to jest około 150 osób na 100 tysięcy mieszkańców. Tyle umiera z powodu zanieczyszczenia powietrza, a jeśli chodzi o na przykład kraje takie jak Chorwacja, Rumunia, Bułgaria, Ukraina, to nawet 200 osób na 100 tysięcy. Moi drodzy, dlatego zrównoważony rozwój jest taką koncepcją, która wymaga wspólnego naszego działania. Jak jest podkreślone w tej definicji, zrównoważony rozwój polega na racjonalnym gospodarowaniu zasobami naturalnymi, ich ochronie oraz wymuszaniu takich technologii i instytucjonalnych zmian, która zapewnia zaspokojenie potrzeb przyszłych pokoleń, obecnych i przyszłych pokoleń. Czyli mamy tutaj taką długofalową pokazaną perspektywę, jak należy gospodarować, jak należy postępować, jak należy właśnie działać, przy uwzględnieniu oczywiście różnych trendów technologicznych, czy też w gospodarce, społeczeństwie i tak dalej, i tak dalej. Te trzy filary zrównoważonego rozwoju to są pewnie Państwu znane, ale tak dla uporządkowania przede wszystkim chodzi właśnie o rozwój gospodarczy, sprawiedliwość społeczną i ochronę środowiska. Tak można również zobrazować te trzy obszary i przede wszystkim bardzo ważne jest to zazębianie się tych różnych obszarów, czyli mamy tutaj właśnie w tym środkowym polu pokazany ten obszar właśnie zrównoważenia. Ale przede wszystkim chodzi o to, żeby tak gospodarować, żeby właśnie nie tylko rozwijać się i dążyć do wzrostu gospodarczego, ale przede wszystkim do takiego wzrostu gospodarczego, który jest sprawiedliwie społeczny i też przyjazny środowisku.
Jeśli chodzi o zrównoważony rozwój, to też warto wiedzieć, że opiera się na takich trzech zasadach. Jedna zasada to jest właśnie zasada integracji, gdzie chodzi właśnie o takie równe traktowanie czy też podejście do gospodarowania, do kwestii społecznych i do środowiska. Druga zasada dotyczy sprawiedliwości, czyli chodzi o taką międzypokoleniową i wewnątrzpokoleniową sprawiedliwość, a także o zasadę partycypacji, czyli odpowiedzialność różnych aktorów. Przede wszystkim tutaj mamy podkreślone, że chodzi o odpowiedzialność istotnych partnerów, podmiotów, które mają bezpośrednio wpływ na realizowaną politykę właśnie w tych obszarach. <clears throat> Tak pokrótce, żeby też Państwo wiedzieli, od kiedy w ogóle ta kwestia jest ważnym tematem. Oczywiście teraz się dużo o tym mówi, bardzo dużo, ale to nie jest tak, że zawsze się o tym dużo mówiło. Przede wszystkim tą pierwszą taką datą, którą prosiłabym sobie zapamiętać, to jest rok 72, kiedy w ogóle rozpoczęto dyskusję taką na otwartym forum międzynarodowym właśnie o tych kwestiach środowiskowych. Rok 72 to jest też rok, kiedy w ogóle ustanowiono czy wprowadzono pojęcie polityki ochrony środowiska. Czyli od tego momentu zaczęto też regulować te kwestie na szczeblu takim, można powiedzieć, ogólnokrajowym, czy też w skali międzynarodowej, bo tym początkiem właśnie była konferencja ONZ-u w Sztokholmie pod hasłem Mamy tylko jedną ziemię. Ale oczywiście ten proces trochę trwał. Tym kolejnym takim bardzo ważnym kamieniem milowym był rok 92, kiedy to na szczeblu też ONZ-u podpisano deklarację właśnie na rzecz zrównoważonego rozwoju. To była tak zwana Agenda 21, która wprowadziła właśnie do debaty publicznej tą kwestię. I ten 92 rok był takim początkiem już cyklu różnych inicjatyw, różnych działań, aż do 2015 roku, kiedy to wprowadzono tą najnowszą strategię, która właśnie definiuje 17 głównych celów zrównoważonego rozwoju. I o tych celach sobie teraz powiemy. Państwo pewnie znają tą grafikę, ona jest <laughs> bardzo popularna, więc nie powinno to tutaj być zaskoczeniem, ale właśnie dla uporządkowania, żeby mówić o kompetencjach, jakie są potrzebne i jak należy tutaj w ogóle rozwijać te kwestie, to trzeba sobie odpowiedzieć, że musimy wymyślić, czy też opracować taki katalog kompetencji, który pozwoli nam jakby sprostać tym wyzwaniom. Bo tutaj mamy 17 takich globalnych, bardzo złożonych, obszernych wyzwań, celów, które no, nie są do wykonania przy tym zestawie kompetencji, jaki posiadamy. I też będę chciała właśnie z Państwem o tym trochę podyskutować, ale może w tej drugiej części podczas dyskusji. Natomiast te cele, jak Państwo widzą, dotyczą różnych kwestii. Głodu, edukacji, zdrowia, godnej pracy, odpowiedzialnej konsumpcji, produkcji, poprzez właśnie kwestie związane z energią, wodą, czy też bioróżnorodnością, a także właśnie te dwa ostatnie cele, czyli pokój, sprawiedliwość i silne instytucje oraz partnerstwa na rzecz celów. Czyli chodzi tutaj o też takie międzynarodowe inicjatywy, które mają na celu też ten instytucjonalny, normatywny poziom zapewnić, aby skutecznie wdrażać właśnie te cele. I moi drodzy, takim hasłem, które jest bardzo popularne również w tym kontekście, to jest właśnie myśl globalnie, działaj lokalnie. To jest właśnie sedno sprawy, żeby też jakoś sprostać tym wyzwaniom związanym ze zrównoważonym rozwojem. I tutaj mamy tylko taki uproszczony katalog, co my jako obywatele, tak na najniższym szczeblu, możemy zrobić. Przede wszystkim mamy możliwości wyboru. I te możliwości wyboru dotyczą przede wszystkim czy to opakowań, czy to produktów, które kupujemy, czy też środków transportu, z których korzystamy, czy też właśnie ze źródeł energii i tak dalej, i tak dalej. Więc ten katalog takich prostych rzeczy, które my możemy sami zrobić, jest bardzo szeroki. To nie jest tak, że to tylko są sprawy dla, nie wiem, polityków, czy też innych ważnych ludzi na szczeblu międzynarodowym. To są kwestie, które również my możemy bezpośrednio wdrażać. No ale do tego oczywiście są potrzebne kompetencje. I jako taki przykład takiego, można powiedzieć, lidera zrównoważonego rozwoju jest tutaj właśnie pokazany przykład Patagonii, a konkretnie założyciela Patagonii, czyli firmy odzieżowej, która, jak Państwo widzą, ma takie dziwne hasło, <laughs> bo wprost reklamują się i używają takiego hasła jak nie kupuj naszych produktów, jeśli nie musisz. To jest właśnie takie nadzwyczajne, można powiedzieć, hasło, bo z reguły jesteśmy zawalani różnego hasłami kupuj, bo, prawda, raczej w tym kierunku cała, można powiedzieć, gospodarka zmierza, żeby jak najwięcej kupować, jak najwięcej wydawać i właściwie Już nie naprawiać, tylko właśnie kupować nowe i tak dalej, i tak dalej. A tutaj mamy taki przykład firmy, która na tym haśle wcale nie straciła, wręcz zyskała i tutaj świetnie się to sprzedaje, właśnie to hasło między innymi, ale nie tylko. Oczywiście za tym stoi jakość i wiele innych rzeczy. Ale to jest taki dobry przykład takiego lidera zrównoważonego rozwoju, który od samego początku założył ten biznes z myślą właśnie o tym, żeby robić coś więcej, nie tylko produkować, sprzedawać i tak dalej, ale też w tym takim większym, szerszym wydaniu działać. No i moi drodzy, żeby tym celom różnym sprostać i tym wyzwaniom, potrzebna jest odpowiednia edukacja. Edukacja prowadzi do rozwoju odpowiednich kompetencji. Ponieważ czas nagli, więc ja trochę przyspieszę, <laughs> żeby tutaj też przekazać sedno sprawy, ponieważ istotą zrównoważonego rozwoju jest przede wszystkim myślenie takie kompleksowe. Czyli chodzi tutaj przede wszystkim o tym, żeby nie myśleć tylko o sobie, tylko szerzej o społeczeństwie, szerzej o społeczności, w której się mieszka, szerzej też o różnych innych wyzwaniach na świecie. Nie na wszystko mamy wpływ, ale ważna jest ta świadomość. W przypadku zrównoważonego rozwoju bardzo ważna jest ta świadomość, to holistyczne myślenie, czyli też takie myślenie, które pozwala nam szerzej spojrzeć na te problemy i też to powoduje, że łatwiej znaleźć rozwiązania. I moi drodzy, tutaj jeśli chodzi o kompetencje, to przede wszystkim należy podkreślić, że na szczeblu Unii Europejskiej opracowano taki zestaw 12 kompetencji pod hasłem Green Comp. Przede wszystkim ten zestaw kompetencji na rzecz zrównoważonego rozwoju pozwala nam podejmować różne inicjatywy na korzyść oczywiście zrównoważonego rozwoju. Te kompetencje przede wszystkim są definiowane jako taki zestaw właśnie działań czy też różnych umiejętności, które pozwalają rozwijać postawę odpowiednio, pozwalają też rozszerzać wartości, które są potrzebne, aby te działania podejmować, ale także właśnie kompetencje w zakresie zrównoważonego rozwoju pozwalają nam tak systemowo myśleć. To jest bardzo ważne, żeby tak szeroko patrzeć na te zjawiska. Jak już mamy tą wiedzę i tą świadomość, to będziemy mogli też podejmować określone działania. I również to jest bardzo ważne w tej definicji, że podejmowane są działania, które właśnie mają na celu sprostanie tym wyzwaniom. Kolejnym tutaj aspektem jest sprawiedliwość.
Czyli przede wszystkim tutaj chodzi o takie działania, które pozwolą nam właśnie tworzyć tą wartość dodaną. Tutaj już Pani na powitanie wspomniała o wartościach, natomiast to jest bardzo ważne zagadnienie, bo to nam pozwala również kształtować przyszłość. I ten zestaw tych kompetencji jest pogrupowany w takich 4 blokach. Ja do tego zadania będę chciała też z Państwem podjąć później dyskusję, ale żeby to jeszcze uprościć, bo tu jest aż 12 kompetencji podzielonych na 4 grupy, to skupimy się właśnie na takich właśnie 4 kompetencjach, które zostały opracowane przez Jeremy'ego Lambriego, który założył agencję rekrutacyjną i on bardzo tak też, można powiedzieć, w taki zrównoważony sposób podchodzi do rozwoju kompetencji. On napisał taką książkę Kompetencje XXI wieku. I w tej książce zdefiniował takie 4 kompetencje, które są kluczowe. I zarówno jeśli chodzi o przyszłe trendy, ale jeśli chodzi też o zrównoważony rozwój. To jest właśnie krytyczne myślenie, komunikacja, kooperacja i kreatywność. Drodzy Państwo, będę chciała właśnie, żeby Państwo odnieśli się do tych 4 kompetencji.
Której? 17.
Mam tutaj przygotowane takie odpowiednie
Może odpuścicie, bo nie. Wiesz, że zobaczymy, jak chcesz, to
karteczki, które pozwolą Państwu zapisać swoje myśli, czyli jak rozwijać jedną z tych kompetencji. Będę miała prośbę, żeby Państwo napisali przynajmniej jednym słowem lub jednym krótkim jakimś tam sformułowaniem, jak Państwo zamierzają te kompetencje rozwijać.
coś już się dzieje tam?
To nam pomoże też podjąć potem dyskusję, bo będziemy pewnie rozmawiać również o tych kwestiach, ale na pewno będę chciała też poznać Państwa tutaj doświadczenie, pewną Państwa też właśnie umiejętności w tym zakresie.
Najgorsze, nie? Przynajmniej nie, generalnie jesteśmy po czasie, bo to miało trwać 20 po, 25 pół.
To będzie bardzo ważne też dla nas, żeby zobaczyć, jak Państwo definiują te kompetencje i jak można je rozwijać. Moi drodzy, więc jak można rozwijać kompetencje? Na różne sposoby. Na pewno edukacja jest tym pierwszym krokiem, ale nie tylko. W rozwoju kompetencji pomagają nam również różne badania naukowe. O tym trochę mało dzisiaj mówiłam, ale to jest bardzo bogata dziedzina, którą też można zgłębiać. Technologia, innowacje, cyfryzacja to wszystko są narzędzia, ale bardzo ważne, żeby dostosowywać się do tych współczesnych wyzwań. Kilka jeszcze takich, trzy slajdy dosłownie, jeśli chodzi o pewne statystyki. Dlaczego ten zrównoważony rozwój jest ważny? Tutaj mamy badania przeprowadzone na grupie ponad 4000 pracowników, które pokazują, że dla ponad 60% zrównoważony rozwój jest ważny, jeśli chodzi o ten etap rekrutacji, o zatrudnienie. Natomiast jeśli chodzi o konkretne cele zrównoważonego rozwoju, to większość, jak Państwo widzą, 1 na 3 wskazuje, że zdrowie i jakość życia jest bardzo ważna, jeśli chodzi o te najważniejsze cele.
A jeśli chodzi o tutaj już zaangażowanie firm, no to pracownicy oceniają, że firmy niezbyt się angażują lub jak widać tylko 37% tutaj wskazało, że firma robi wystarczająco dużo. To oznacza, że większość firm mogłoby zrobić jeszcze coś więcej, prawda? To jest tylko 37%, które pokazuje, że firma robi dużo. Natomiast mamy też 35%, które nie ma zdania i 28%, które twierdzi, że firmy nie robią wystarczająco dużo.
Tak, ja mam pytanie. To w zasadzie na jakiej grupie było przeprowadzone to badanie? W jakim kraju? Na jakich pracownikach?
To było badanie przeprowadzone w krajach europejskich, we wszystkich krajach, 28 krajach, bo to było wcześniej robione, i to znaczy w 22 roku. I to przeprowadziła firma ManPage i na grupie dokładnie 4765.
Tylko się tak jeszcze zastanawiam, czy to byli głównie pracownicy z dużych firm pokroju korporacji, czy brane także byli pod uwagę pracownicy na przykład z zakładów przemysłowych czy mniejszych firm?
Dokładną strukturę to mogę panu podać źródło, to wtedy można sobie cały raport prześledzić. Informacje, jakie ja potrzebowałam do tej prezentacji, to wykorzystałam właśnie to, że to jest bardzo, można powiedzieć, takie reprezentatywne badanie, szerokie, bo na ponad 4000 pracowników przeprowadzone. Natomiast co do struktury wiekowej i tam już z jakich krajów i tak dalej, to mogę oczywiście podać źródło dokładne. Dziękuję również. Także moi drodzy, bardzo dziękuję za tą uwagę i będzie jeszcze pewnie okazja do dalszej dyskusji. Dziękuję.